Jaki zdobyliśmy szczyt? Gotowi? To dawaj.
Pepsi, Cola, Cola, Pepsi, nasi chłopcy są najlepsi!
Kiedy byłem małym chłopcem, to dostałem prętem po jajach. Kiedy byłem trochę starszy, to dostałem prętem po jajach. Prętem, prętem, prętem po jajach. Prętem, prętem, prętem po jajach. Prętem, prętem, prętem po jajach. Prętem. Kiedy byłem jeszcze starszy, poszedłem.
Lecz świat już wie. Mam tę moc, mam tę moc, rozpalę to, co się tli. Mam tę moc, mam tę moc, świecę i zatrzasnę drzwi. Wszystkim wbrew, na ten gest nie stać, to tabu gniew. Od lat też w objęciach chłodu mnie pcha.
Ich will, dass ihr mir vertraut. Ich will, ich will, dass ihr mir glaubt. Ich will, ich will eure Blicke spüren. Ich will jeden Herzschlag kontrollieren. Ich will, ich will eure Stimmen hören.
Sercu gra. Choć opieram się, to się na nic zda. Niech nie wie.
I've got a tragic tale for you. If you are wise, you'll listen to me. Yeah, Lumpa land is both luscious and clean, but not conducive to growing cardine. My job was guarding what little we got.
When the mama sang us to sleep, but now we're stressed out. Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep. But now
Ze sławych zdjęć,
Spotkali się, on jej nie poznał.
Przeżyłam tsunami, tylko tyle trwa. Nie mogę więcej już dać siebie, wiem najlepiej na co mnie stać. Gwiazdy na niebie, świecę jak drogowskaz. Kiedyś przebrana za Miley, gram trasy i nic mnie nie martwi. Mam życie jak bajki, możesz jak bajki. Za plecami ludzi do walki, myśli szaleją jak puszczamy.
One chcą tu wejść, a ja nie mogę przestać. Choć jesteśmy chłopcami, nie możemy przestać bawić się lalkami. Nie możemy przespać żadnej nocy sami.
Before the day begins, before my mother starts bitching about my friends. About to go and damn near went blind. Young niggas at the pad throwing up gang signs. Ran in the house and grabbed my clip with the Mac ten on the side of my hip. Bailed outside and pointed my weapon. Just as I thought the fool.
Jak ty zakłapy tutaj lecę, na ten płotki złotą kietę. Moja wtyczka w dziewięć dziewięć jeden jeden. I jak błyskawica, czerwony jak Rosja.
Ale ty na bok idź, bo nie widać nic.
Teraz jest mi tak przykro, mój obraz dalej wisi na ścianie.
Możecie dołączać!
Mi się wszystko, że dawno poszły nie pamięć. Zostawiam ciebie dziś, bo tu nie ma nic, dlatego dalej biegnę. Chodź ze mną, chodź ze mną, możemy przejść, znajdziemy lepsze miejsce. Chodź ze mną, chodź ze mną, zrobię wszystko, żeby znaleźć szczęście. Chodź ze mną, chodź ze mną.
Co mam powiedzieć, wróć do nas.
Ten ocean, słońce, świat. Hej, jest okej, jest okej, Roknowska. Bo jestem zwykły półbóg, to blask. Hej! Kto kciuki dwa miałby unieść świat, gdy miłość takie dziwi. No ja! Chłodną noc. Za te wszystkie zlepione znów. Nie dziękuj mi, gdyż to był pryszcz Drobnowska. To właśnie cały jadam tylko dwa. Drobnowska! Drobnowska! I nie mała rzecz, wiesz, mogę tak gadać i gadać, a w końcu wyjaśnić ci cały ten entourage. Wodę, trawę, grób, bam, to stworzył i zrobił to znów.
Obcy! Pięknie, dziękuję.